Witajcie! Dziś przygotujemy obiad w stylu azjatyckim. Wielu skomplikowanych składników do tego nie potrzeba. Wystarczy tylko filet, który mam już pokrojony, papryki, czosnek, imbir, szczypiorek. Do tego zrobimy małą zalewę. Dodamy ryż, znaczy makaron ryżowy i gotowe. Tak jak wspomniałem, mięso już pokrojone, więc teraz czas na warzywa. Papryki nie muszą być każda inna, mogą być jednakowe. Ja tylko tak zrobiłem, żeby było bardziej kolorowo. Kroimy w cienkie słupeczki. Do pokrojonej papryki możemy dorzucić szczypiorek, lecz z tego co skroimy dorzućmy tylko połowę, bo drugą połowę będziemy wrzucać na patelnię na sam koniec. Papryka, szczypiorek pokrojone, więc zabieramy się za mięso. Leci na to sól, pieprz, jedna łyżeczka przyprawy do kurczaka. Mieszamy tak, aby każdy element chociaż trochę przyprawy dostał. Na to łyżka mąki i ponownie razem mieszamy. Przyprawione mięsko również odkładamy na bok. W międzyczasie wstawiłem już wodę na makaron ryżowy. A teraz robimy zaprawę do naszego sosu. Do osobnej miski wlewamy dwie łyżeczki sosu sojowego ciemnego. Druga. Następnie z półtorej łyżki octu ryżowego. Łyżeczki, przepraszam. Łyżkę miodu oraz wyciskamy pół cytryny, uważając na pestki.
I wszystko mieszamy do uzyskania jednolitej masy. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy nasze mięso. Smażymy do momentu, aż z każdej strony będą miały piękny złocisty kolor. Do gotowego kurczaka wrzucamy pokrojone papryki oraz szczypiorek. Trochę je rozmieszajmy. I na to zetrzemy imbir oraz ząbki czosnku. Pamiętajmy oczywiście, żeby od czasu do czasu przemieszać. Na to wlewamy naszą miksturkę oraz szklankę wody i gotujemy do momentu, aż nam to pięknie zgęstnieje, czyli jakieś siedem osiem minut. Sos fantastycznie już nam zgęstniał, zapachy są wyśmienite, więc możemy dołożyć ugotowany wcześniej makaron i ze wszystkim go wymieszać. I tak wygląda danie gotowe do podania. Jak widzieliście, nic trudnego nie było. Wykonanie jest proste i szybkie, każdy sobie poradzi. Ja nakładam na talerze i zaczynamy obiadek. Wam również życzę smacznego, miłego dzionka i do następnego. Hej! Dodam tylko, bo zapomniałem całkowicie, na sam koniec dorzucamy resztę szczypiorku, który kroiliśmy na początku. Trzymajcie się, hej!